Chciałam, szczególnie chciałam podziękować moim, e, tutaj przyjechałam na kurs stretchingu aury również. E, nie spodziewałam się tego, bo moja aura była zanieczyszczona, mm, moja aura była spięta i nie mogłam e, poruszać się w małych pomieszczeniach. Nie mogłam również przebywać z ludźmi. Jak wiecie, ta dwójka ludzi wyjechała z tego jakby pomiesz- znaczy z tego miejsca ze względu, że ja miałam tam zamieszkać w namiocie, oni poczuli moją aurę. I, yy, i po prostu wyjechali, wystraszyli się, bo moja aura była ściśnięta, ale teraz <laughs> nie wiem, czy czujecie moc mojej aury. Jestem bardzo wdzięczna dwóm moim trenerom personalnym. E, chciałabym ich zaprosić tutaj, e, nie wiem, czy są na to gotowi, taką... Wiedziałam, wiedziałam. To jest mój e, trener personalny, który mnie wysłał e, do domku tutaj, żebym e, mieszkała sama, na, spała na paletach. I w związku z tym moja aura się, co zrobiła? Ustrukturyzowała, tak?
Nabrała elastyczności. Poczuła się wolna!
Długo czekałam na to! Długo czekałam na to, tak.
Poczuła się wolna, nabrała elastyczności. Odnalazła siebie i swoje miejsce.
Tak.
Ale wszystko to tylko dzięki determinacji. Dzięki wielkiemu zaangażowaniu i wielkiej chęci powrotu do prawdy.
Suplementom.
Dokładnie. Może powiedzmy coś jeszcze o suplementach.
Chciałabym jeszcze dodać, że
Suplementy.
jakby końcowym, końcowym celem całego tego treningu aury, końcowym jakby celem naszym ostatecznym jest totalne odłożenie aury.
Dobrze, dobrze, mów dalej. Ja prezentuję, tak.
Ponieważ jest ona w dalszym ciągu naszym tylko i wyłącznie wyobrażeniem, jest koncepcją w naszym umyśle. Wydaje nam się, że w miarę rozwoju duchowego będziemy tutaj wychodzić ze swojego ciała, będzie się robić coraz bardziej duchowe, coraz bardziej świetliste, będzie to widać na zewnątrz, będzie ta aura nasza tak tutaj prezentować się światu coraz bardziej, że tak powiem, jako czysta, wspaniała i święta. Natomiast y, nie tędy droga, Alicja wie o tym.
Ale suplementy.
<laughs> Zaraz przejdziemy do suplementów, bo na tym etapie jeszcze są potrzebne.
Powiedzmy o suplementach. Dobrze.
Skoro powstała taka idea, więc jak powiedział Jezus, każda potrzeba zostaje zaspokojona.
Potrzebuję.
Mm.
E, więc jeżeli usłyszeliśmy w swoim umyśle tutaj właśnie z Robertem, który był taką inspiracją bardzo, jeżeli chodzi o ten segment y, suplementów do, do aury, Usłyszeliśmy po prostu z Robertem, że jest taka potrzeba, tak? E, tak, tak.
Rynkowa.
E, I w myśl właśnie idei, tak, prawdy, która właśnie mówi, że każda potrzeba zostaje zaspokojona, niezależnie od tego, jak wydaje nam się idiotyczna, czy, czy zbędna, czy możemy ją oceniać jako nie, bezsensowną, to wszystko ma swój sens na pewnym poziomie i mm, wszystko jest tym samym, tak?
Rynkowa szczególnie. Bezsensowna.
Wszystko jest tym samym, więc e, jak najbardziej możemy tutaj oddziaływać też na, na ten poziom, że tak powiem, wyobrażeń naszych, żeby ostatecznie je odłożyć.
Aura jest cały czas czysta.
Chciałam poprosić teraz właśnie Roberta krótkiej wypowiedzi na temat y, tego, jakie... Jesteśmy w fazie w ogóle eksperymentów, musimy to przyznać.
To ja?
<laughs> Ale pierwsze efekty, jak widać.
Pozwoliłam. Pozwoliłam na to.
Tak, no właśnie tutaj eksperymentowaliśmy z nowym produktem, nazywa się Aureozol. Możemy, możemy spryskać aurę i wtedy ona nabiera elastyczności.
Tak,
Właśnie nie trzeba suplementować tego przez żołądek.
Aurowanisz zrobimy właśnie teraz tutaj mam bluzę.
Tak, tutaj, tutaj jest efekt po eurowaniszu, aurowaniszu, przepraszam.
Aurowanisz. To jest jasność, tak, tak.
Aura staje się czysta, czysta. Tak, zdecydowanie.
Przejrzysta. Robi wrażenie, robi wrażenie.
Tak. Także wprowadzamy właśnie linię produktów do aury na rynek. Będziemy informować o tym oczywiście.
Powiedz o egozolu. Mamy, jest ten wyjątkowy produkt, taki, który myślę, że podbije serca wielu konsumentów i nie tylko serca, ale również aury i duszę. To jest egozol, tak?
To jest, to jest, warto wspomnieć o tym produkcie, to jest produkt, który pozwala pójść na skróty, nie, nie, nie wymaga jakby studiowania kursu cudów. Można, można natychmiast, natychmiast można się pozbyć ego. Wystarczy zażyć jedną tabletkę. Cena, cena jest na razie w fazie
Chciałam powiedzieć, że jeżeli ktoś nie
Testowy.
ustalania.
dowierza, mogę przejąć na chwilkę głos, bo chciałam powiedzieć, jeżeli ktoś nie dowierza, że naprawdę po prostu Bóg działa w formie, to właśnie egostop, tak?
Oczywiście. Tak.
Przepraszam, egostop, egostop właśnie jest jakby dowodem na to, że można zadziałać też, że Bóg działa w formie, tak?
Egostop, tak.
Bóg jest na ziemi, Bóg jest z nami. Yy, I nawet wynalazki, które my właśnie wynaleźliśmy w wyniku jakby poczucia własnego braku, yy, one odpowiada na każdą naszą potrzebę i wykorzystuje każdy nasz idiotyczny nawet pomysł po to, żeby nas stąd zabrać.
Tak, przy czym ten pomysł nie jest idiotyczny.
Dlaczego? Ja zakładam!
Ponieważ,
Zakładam! Wszystkie pomysły człowieka są idiotyczne, bo nie ma ego!
ponieważ mamy właśnie wiele, wiele zapytań od studentów kursu, że po prostu muszą się zmagać ze studiowaniem kursu i dlatego, dlatego właśnie odpowiadamy z tym produktem, żeby to przyspieszyć po prostu tak, o, bierzesz jedną tabletkę i masz rozwiązany problem ego.
A, to ja nie wiedziałam.
Nie byłam na bieżąco, przepraszam, nie wiedziałam o tych problemach.
A bo no, wszystko jest, się rozwija.
Ym, więc tak, no jeżeli oczywiście, jeżeli ktoś potrzebuje, to mamy, mamy w ofercie.
Tak, mamy, mamy jeszcze w ofercie, tak, znaczy dostępne.
Tak. Oczywiście zawsze.
Tak.
A ja mam pytanie, a jak na to y, działały palety?
Dostępne.
Palety jak palety?
Palety?
A, trener, trener, proszę.
Palety przede wszystkim dyscyplinują aurę.
Palet, palety można porównać właśnie do takich ugniatania, nie? Takiego, jak to się nazywa, akupresury, nie? To jest taka akupresura aury, po prostu.
No dobra.
Tak.
Jak się już zbyt za wygodnie czujemy, tak, w tej aurze,
No.
O.
i zaczynamy po prostu za bardzo się, tak, tak powiem, rozrastać, to wtedy takie leżenie właśnie na paletach powoduje, że przypominamy sobie, gdzie jesteśmy.
Dokładnie.
Że nie jest to miękki świat, nie jest to cudowny świat, tylko jesteśmy w totalnym gównie na twardych paletach razem z naszą świętą aurą.
W związku z tym, że, e, że ja dzisiaj wyjeżdżam, e, paletomierz, paleto, e, paletos auros, pale, tak, jest zwolniony.
Stop, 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 stop.
Jeżeli ktoś chciałby popracować nad swoją aurą, jak najbardziej e, polecam domek e, zmiany.
Ten pierwszy etap jest nieunikniony. Jak ktoś się czuje za wygodnie, zapraszam na miejsce Alicji. Efekty są natychmiastowe.
Dokładnie, polecam. Dziękuję, dziękuję.
Nie, Alicja, to ja tobie dziękuję, ponieważ naprawdę spotkałam się z tak, z takim trudnym, ale z takim zaangażowaniem, z taką determinacją, która pokonała po prostu wszystko w ułamku sekundy.
Trudnym przypadkiem aury, nie oszukujmy się, tak.
Dziękuję.
No i poza tym była bardzo chętna do badań klinicznych. To jest bardzo ważne.
Tak.
Aura, aura była chętna.
Przyjęła to w całości od nas,
Tak.
Aura, aura.
naprawdę. No i proszę, oto efekty.
Dziękuję. W związku z tym, słuchajcie, mam dla was też e, tutaj e, po tym całym treningu e, trochę takich upominków, żeby nie było, że zapraszamy później na naszą stronę internetową, prawda?
Tak, tak, tak.
Produkty w przygotowaniu. Teraz na przykład e, będziemy, e, teraz rozdaję takie upominki. Kto chce?
Vouchery.
Vouchery. Bóg jest umysłem, którym myślę. Kto chce? Bóg jest umysłem, którym myślę.
Ja.
Proszę.
Dziękuję.
O. Czuję w, so, czuję w sobie teraz miłość Bożą.
Ja.
O, proszę, tylko jedno mam, ale będzie w przygotowaniu.
Kto pierwszy dziękuję.
Tak, twoja aura tego potrzebuje. O, uwaga, Bóg jest moim źródłem, nie mogę widzieć poza nim.
My chcemy.
Wy, proszę. Jakby. I tak, tutaj widziałam, że było już, tu będzie tylko Bóg jest moim źródłem. I dla mojego trenera z oddaniem.
Trenera, no właśnie.
Uwaga. Bóg jest umysłem, którym myślę.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
Z tego umysłu przyszedł ten pomysł.
Tak. Polecam myślenie umysłem Boga, wtedy tak wspaniałe idee właśnie pojawiają się. To jego zasługa, dziękuję.
Ja myślę, że za podpowiedź to mi też się tam tak troszkę należy, nie?
Dostaniesz pakiet startowy. Tak, palecie. Pakiet startowy.
Paleta pakietu startowych.
Coś tam jeszcze się gotuje, czy
Dziękuję.